Hej siemaneczku, ja jestem Abra i dzisiaj zagramy w chowanego z naszym pieskiem. Jak sami widzicie, mamy przygotowaną piszczącą piłeczkę oraz ucho jako nagrodę dla naszego pieska.
Ała, to mnie bolało.
Ej, pies się w ogóle tym nie przejął, bo dzisiaj będziemy sprawdzać, czy Abra byłaby w stanie znaleźć nas w krzakach. Nie widząc, gdzie jesteśmy, nie widząc nas, ale tylko po tym dźwięku. Ej, ona chyba jest bardziej zainteresowana uchem niż tą piszczałką, no nie?
No zdecydowanie, przecież piszczałkę ma na co dzień, a ucho to jest rarytas, panie.
Okej, pies, umawiamy się tak. Jeśli znajdziesz... Dobra, pies, ja może ja to schowam. Umawiamy się tak, jeśli znajdziesz nas trzy razy, dostajesz ucho. Trzy razy.
Nie, już, już chcę dostać.
Nie, nie, najpierw trzeba zasłużyć, żeby dostać ucho, tak? Taka jest umowa, że najpierw znajdziesz nas trzy razy. Słuchajcie, możemy chować się po całym ogrodzie, jak tylko nam się podoba i czas jest nieograniczony na to, aby Abra nas znalazła. To nie jest tak, że będzie latać ze stoperem, bo ona chyba nie ma stopera, znaczy tak mi się przynajmniej wydaje.
Ona chyba nie ma czegoś takiego.
Piesku, czemu ty jesz kamień? Znowu! Ja tutaj mam takie rarytasy dla ciebie. Patrz, jakiego uchońca mam. Patrz, jakie ucho dla psa. Uuu, spodobało się, tak? Ale najpierw trzeba na to zapracować. Jeden z nas będzie chodził z kamerą i z Abrą oraz patrzył, gdzie ona łazi, aby znaleźć drugiego z nas. A ten właśnie drugi będzie miał jakąś piszczącą zabawkę i ukryje się w krzakach, aby po prostu nie było go widać, ale aby było go słychać. I może używać komend typu Abra do mnie, Abra chodź i tak dalej. Potem natomiast zostawimy Abrę na przykład na minutę w tej części ogrodu, a sami pójdziemy naprzód, potem wrócimy i będziemy chcieli ją znaleźć. O, widać, że ona lubi tą zabawkę. Ewidentnie widać, że lubi tą zabawkę, ale serio, my też spróbujemy potem ją trzy razy znaleźć, bo ona czasem jak gdzieś wejdzie. O gościu, to mimo, że ona nie gra w chowanego, to takie jakby grała z nami w chowanego. Wydaje mi się, że słuchajcie, kamp dla psa to jest totalnie wszędzie, bo wystarczy, że ona by weszła tam za tuje, to z jej rozmiarem jest to niemożliwe, aby ją znaleźć. Tak, piesku, jest to...
Jest czemu ty masz mi?
O! Ma pyszczek w ziemi. Pokaż pyszczek, pokaż. O, może i nie pokazała, ale widać po bucie, jak bardzo mi go ubrudziła tą ziemią. Ale serio, pies może się schować dosłownie wszędzie, a ty jeśli byś wszedł za coś takiego,
No człowiekowi jest ciężko, no zobacz, jeżeli ja tutaj wejdę,
to ona i tak do ciebie idzie, bo cię widzi. No właśnie, to jest problem.
to od razu pewnie nie zobaczy.
LOL, kotek, wracaj. Ewentualnie można przyjść tutaj i się schować, bo tutaj faktycznie przez te rododendrony jest całkiem gęsto. I tutaj, gdyby, słuchajcie, wejść, no to naprawdę ona mogłaby mieć realny problem z odnalezieniem nas. No chyba że będzie się kierowała właśnie dźwiękiem, a nie na przykład zapachem, bądź wzrokiem, ale, ale o to chodzi w chowanym, żeby wzrok nie działał, żeby jakby nie było nas widać, no nie? O tym mówiłem, gdyby ona się tak schowała, to teraz bądź mądry i spróbuj ją znaleźć po całym ogrodzie. Serio, dosłownie, ledwo co ją widać, kiedy idziesz w ten sposób. A gdybyś chodził po całym ogrodzie, bez szans. Wow! O jaki agresor!
O, jak groźnie.
Ty agresor jesteś?
Ja jestem przerażony, powiem ci.
<laughs> No widać, jaki wojownik. Dobra, mamy taką piszczałkę, ja ci ją oddaję w takim razie i moi drodzy, lecimy z tematem, wy tylko pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, bo teraz są regularnie filmy i dzwoneczkujcie, żeby wam się w ogóle wyświetlały oraz wpadajcie na nasze Instagramy, bo Instagramy także, no, co za syf robisz, pies?
Ej, no co tu się...
Co, co za syf?
Ej, co ty robisz? Ale kosiara, nie?
No ale w zasadzie psy mogą jeść trawy, bo jakby to jest git, no ale co za syf! Dobra, lecimy. Dobra, słuchajcie, odciągnąłem pieska jedną piszczącą zabawką, ale zaraz ją schowam i pójdziemy tam, bo słuchajcie, tam się Maciek ukrywa, czego pies oczywiście teraz nie widzi. Specjalnie odciągam uwagę, żeby po prostu nie widziała i zobaczymy, czy faktycznie znajdzie go po samym dźwięku. Wydaje mi się, że jak najbardziej tak. Dobra, piesku, na razie masz tutaj to, żeby cię tutaj nie męczyć. Pobaw się, po prostu, żebyś nie wiedziała, gdzie teraz się Maciek kryje, no nie?
Tam jest Abera z drugą Aberą, czyli oczywiście z pieskiem. A mi udało się schować tutaj, między tymi tujami, między tymi choinkami, a drewnem, które, słuchajcie, mamy na zimę. Co prawda jest tu mega ciasno, mega mało miejsca, ale mam piszczałkę. Jak się dobrze skryję, to myślę, że nie będzie mnie widać, ale na pewno będzie mnie słychać.
Dobra, słuchajcie, widać go, widać, on sobie tam siedzi. I teraz robimy w takim razie wielki test, zaraz podejdziemy bliżej, użyjemy piszczałki i zobaczymy. Piesku, czy ty się przestaniesz interesować moim butem, a się zaczniesz interesować tym, że tam jest gość?
Dobra, przyszedł moment, żeby zacząć piszczeć, także biorę piłkę i lecimy z tematem. Nie wiem, słuchajcie, to jest tutaj mega głośne. Nie wiem, czy pies to słyszy, no pewnie słyszy, ale czy się zainteresuje? Ty, no na razie nic nie słychać, ej, serio. Ja też nie mogę jakoś bardzo głośno mówić, no bo nie chcę, żeby pies usłyszał mój głos, tylko to piszczenie. Ej, naprawdę to jest takie głośne, tutaj jest mało przestrzeni, to jest takie piskliwe, straszna sprawa. Ej, nie, pies chyba nie jest zainteresowany mną, bo jakoś piszczę i piszczę, on nie, nie chce przyjść, no.
Słyszy, słyszy, że coś się dzieje. Ja, słuchajcie, jej nie, jakby nie, nie każę tam iść, ani nic z tych rzeczy, nie będę głośnych komend wydawał, ale piesek chwilowo się, słuchajcie, interesuje, a potem znowu zapomina. Ej, słuchajcie, mega zwrot akcji. <laughs> Ledwo co wyłączyłem nagrywanie, a ona tutaj wbiegła. Ona nie widzi Maćka, ale wie, że coś tam jest.
No, znalazła mnie!
O!
Pies mnie znalazł!
Znalazła was! Nice! Ej, ogarnęła to totalnie. Serio! Tylko trochę czasu jej to zajęło. Pierwsze piski, tam wiecie, tej piłeczki, które były tam, słyszalne, już zrobiły na niej takie... Potem to olała i dosłownie serio, na sekundę wyłączyłem nagrywanie, ona ziup tutaj i, i, i znalazła Maćka, więc no jeden zero dla psa, ewidentnie jeden zero. Dobra, ty, gwiazdo, popisałaś się już raz, zobaczymy, czy popiszesz się drugi raz. Ona znowu atakuje moje buty. Słuchajcie, Maciek schował się tam w samym rogu działki, więc jest naprawdę teraz daleko od pieska. I zobaczymy, czy będzie dwa zero dla piesunia, czy może nie będzie dwa zero dla piesunia, bo akurat je trawę i szczerze mówiąc ma wszystko absolutnie gdzieś.
Dobra, jestem już w kolejnej kryjówce, tym razem jestem w rogu naszego ogrodu, totalnie w rogu, dokładnie po przekątnej, tam gdzie Abra i Jasiek będą zaczynać. Mam za to, słuchajcie, dwie piszczałki, będę nimi piszczał naraz i będę jeszcze krzyczał. Będę krzyczał Abra, Abra do mnie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, zaczynamy piszczeć i krzyczeć.
Abra! Abra do mnie!
O, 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 usłyszała. Usłyszała, słuchajcie, coś, ale nie wie skąd, nie wie gdzie, nie wie jak. Słyszy piszczałkę? Nie widzi, słuchajcie, nawet ja go ledwo co widzę, no nie? Więc Abra tym bardziej, ale patrzcie to, ogarnia. Patrzy się na mnie, jakby, ja, ja nie wiem. Dobra, ja zostanę tutaj. Ej, ogarnia, ogarnia. Ej, nice!
Dobry pies! Dobry pies!
Ale ej, byłeś na tyle skryty, że ja cię nie widziałem, a co dopiero pies, więc ono naprawdę po węchu i po słuchu.
O ja, ale... Ej, bardzo szybko to ogarnęła, serio, bo widziałem was cały czas i ona naprawdę szybko wiedziała, gdzie iść.
Ej, serio, naprawdę piesek się popisał. Znaczy, takie jego zadanie. No dobra, piesku, masz teraz trzecią szansę, aby się popisać. Maciek, słuchajcie, uciekł naprawdę daleko. Serio, w ogóle go nie widać, bo jest za rogiem i ledwo co go słychać, przynajmniej, przy, przynajmniej jeśli chodzi o mnie, ja go ledwo co słyszę, no pies na pewno lepiej go słyszy. I no nie! Czy ty znalazłaś ucho? Nie, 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 nie. Pies, to ma być dopiero na... Oddawaj to, od... nie, pies, oddawaj ucho. To ma być dopiero nagroda. To ma być nagroda dla dobrego... O ja, no nie, no ja mówiłem, że to jest złodziej, ale naprawdę, że aż tak? Gościu, nie ma żadnego ucha, kiedy się nie popisałaś. Oddajemy ucho, potem dostaje piesek ucho.
Przed wami moja trzecia kampa, trzecia kryjówka. Jeżeli się zastanawiacie, ej, ale gdzie tutaj jest kryjówka? No, ja muszę się tutaj mniej więcej wpakować i to naprawdę będzie hardkorowe. Nie pozostaje nic innego, jak tylko wejść. Ostrożnie, ostrożnie, ale jak tu... A, co tu się dzieje? Jak tu wejdę? A słuchajcie, chyba udało mi się właśnie przejść. To naprawdę będzie mocarnie. W sensie, no pies mnie nie znajdzie, nie ma w ogóle szansy. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Po prostu tutaj nie ma przejścia, nie ma opcji, ale ja mam piłeczki, ja będę oczywiście krzyczał. No i zobaczymy, ja trzymam kciuki, żeby pieskowi się udało. Dobra, chyba pora zacząć piszczeć. Także zaczynamy piszczeć. Abra!
Słyszy coś, ja ledwo co słyszę. Ona mocno słyszy. Ej, słuchajcie, to już jest naprawdę mega daleko. I to w dodatku, słuchajcie, za tymi krzakami i tak dalej. Ona wie, że coś się święci,
Abra! Abra do mnie!
ale nie idzie dalej. Ja specjalnie, słuchajcie, nie idę przed nią, żeby nie dawać jej znaku, że okej, to jest dobry trop. Słyszę, słyszę, że coś jest nie halo. Szukaj, szukaj tam. Teraz masz podpowiedź, pies, no. Szukaj. Ona słyszy, ale ma to totalnie gdzieś. Nie no, czekajcie, jest zainteresowana. E, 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 idzie, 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 idzie. Gdzie idzie? Tak daleko on się ukrył, nawet, nawet za tym? Ej, totalnie, totalnie go nie widać.
Abra, Abra, Abra do mnie! Abra! Jest!
Ej, nice! Ja nie miałem bladego pojęcia, że on się aż tak ukrył. Myślałem, że słuchajcie, Maciek stoi dokładnie w tym oto miejscu, ale okazuje się, że nie. Ej, nie, naprawdę już był daleko. On był w takim miejscu, że Abra startująca gdzieś stamtąd to w ogóle nie miała prawa wiedzieć, gdzie on jest. Totalnie, więc no pies trzy zero z nami wygrał. Okej, słuchajcie, zostawiliśmy w tamtej części ogrodu Abrę teraz samą na około trzy minuty. Jej się nic nie stanie, spokojnie nie wybiegnie, cała działka jest tutaj zagrożona i tak dalej, i tak dalej. I chcemy po prostu zobaczyć, czy my ją znajdziemy w trzydzieści sekund. Maciek weźmie, słuchajcie, stoper I po wejściu już właśnie na trawę włączymy stoper, odliczymy trzydzieści sekund i jeśli uda nam się znaleźć, no to...
No to punkt dla nas, ej.
To chyba nie dostaje ucha. Nie no dobra, ucho to dostanie oczywiście na koniec odcinka, no bo wygrała z nami trzy zero, jakby znalazła.
No póki co jest trzy zero, ale możemy się odegrać teraz.
Możemy, trzydzieści sekund to jest mało czasu, ale spróbujmy. Napiszcie w komentarzach, jak myślicie, czy faktycznie nam się uda ją znaleźć w tyle czasu. Dobra, słuchajcie, czas start.
Start.
I teraz mega ważne, nie możemy być głośno, bo ona po prostu przyjdzie do nas, do naszych głosów.
O tak, możliwe, że ona...
Ej, stary, tu jej nie ma. A właśnie, nie sprawdziliśmy nawet bluszczu, ale wydaje mi się, że w tym bluszczu jej tutaj nie ma. I teraz tak, nawet jak przejeżdżam kamerą przez cały ogród, stary, nie ma jej. No dosłownie jej nie ma, nawet jak przelatuję.
No tu jej nie widać.
Ej, stary, dosłownie, nie ma jej, ale y, spokojnie, ona na pewno nie uciekła, bo mamy tutaj właśnie wszystko ogród.
Ej, pięć sekund, pięć sekund zostało. Ej, szybko, gdzie?
Już pięć sekund tylko? Ej, ale bez przesady. Nie no, tam na pewno jej nie było, bo byśmy ją słyszeli.
Ej, czas, czas, koniec, koniec czasu, koniec czasu.
No dobra, ale czekaj, spróbujmy ją teraz znaleźć, nie? No bo jakby wait, tam jej na pewno nie ma, bo byśmy to słyszeli. Tutaj? Czekaj, może ja wejdę na to. Ej, ziom, poważnie, jakby pies, gdzie ty jesteś? Pies, gdzie jesteś? Masakra, czekaj, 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 a gdzieś stary...
Ej, tu jest, tu jest, tu jest za tymi tujami.
Tu jest? Ty, ale ona w ogóle była bezszelestna, LOL!
Tutaj, zobacz, jej, udało się.
Ej, w minutę. W takim razie mam dla psa, słuchajcie, małe co nieco, bo wygrała z nami cztery razy. A Brusia, patrz jakie ucho mamy dla piesa. Nie chcesz ucha? A przed chwilą chciałaś. O, dobra, no to musisz teraz sama wyjść. O, rzuciła się na ucho. Stary, ona jest jeszcze w połowie tam.
Odważny pies.
O nie, no i teraz mamy po psie i po uchu. Nie ma, zniknęli. Nie istnieje już w tym ogrodzie, nie? Teraz pies będzie nieobecny, ale no zasłużył na to. Powiedzmy sobie szczerze, Abra na to zasłużyła. Wygrała z nami i w chowanego, i tym.
No jest dużo lepsza po prostu.
No jest lepsza.
I jest lepsza w chowaniu, i w szukaniu.
I co, w jedzeniu ucha też jesteś lepsza niby? No dobra, jedz sobie spokojnie. My wam przypominamy o tym, żebyście subskrybowali kanał najlepiej z dzwoneczkiem, bo są regularnie tutaj filmy. I w ogóle piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś sugestie odnośnie tego, co mamy nagrywać albo czego mamy nie nagrywać. E, pies jest chyba wyłączony na najbliższy tydzień, tak, tak, tak mi się... Wpadajcie oczywiście jeszcze na nasze Instagramy, żeby być ze wszystkim na bieżąco, a my wam życzymy dobrej godzineczka. Eleczko i pół!